Cześć, to jest Spam, jedyny program w internecie, w którym antykościelne myślenie prowadzącego pojawia się równie często jak Hiszpania w fazie pucharowej Mundialu dwa tysiące czternastego. Zapraszam. Wielkieś mi uczyniła pustki w spamie moim, droga podsłuch afero tym wypłynięciem swoim. Serio, nic czego się można przyczepić we Wproście lub w Newsweeku. Oby tak dalej. Problem jednak polega na tym, że od ostatniego odcinka mieliśmy dwa tygodnie przerwy, a tak długich przerw mainstream nie przewiduje. Wracamy zatem z pedofilią. Newsweek w zeszłym tygodniu natrzaskał trochę znaków dotyczących przeprosin, które miały paść wtedy jeszcze w czasie przyszłym z ust prymasa Polaka. Na początek mowa o tych, których sprawa się niestety przedawniła. Czego oczekują poszkodowani? Rady jak działać, gdzie szukać terapii, a często chcą po prostu pogadać. Brzmi bardzo fajnie, ale wszyscy doskonale wiemy, że tak naprawdę to szukają kary i bardzo dobrze, że to robią. Kara musi być i sprawiedliwość musi być, a gdyby powstała kiedykolwiek jakaś uczciwa petycja, to ja z moralnego obowiązku bym ją podpisał. Tymczasem prymas Polski, arcybiskup Wojciech Polak, przeprosi ofiary molestowania ze strony polskich księży. Tyle, że najbardziej zainteresowani nie zostali zaproszeni. Nie widzę takiej potrzeby, mówi arcybiskup Polak. trzysta plakatów z informacją o mszy wisi w całym Krakowie. Przyjdzie kto zechce. To pokazanie nam, że dla Kościoła nie liczymy się. On jest zajęty sobą, a nie swoimi ofiarami. I jeszcze w tym samym tekście, dosłownie kilka znaków później, dowiadujemy się, że jednak na to spotkanie przyjdzie osoba, która będzie poproszona o to, aby dać świadectwo. Mówimy tutaj o ofierze. Nazwijcie mnie nieczułym, ale czegoż jeszcze oczekiwać po takim spotkaniu? Że organizatorzy wyślą imienne zaproszenia do wszystkich, czy jak? Przecież nie znają ich danych, a drzwi są otwarte i wejść mogą. No, ja tego nie rozumiem w każdym razie. Zresztą o samym Kościele w sprawie pedofilii i o tym, jak rzekomo Kościół tej pedofilii sprzyja, to jest zupełnie inna historia do opowiedzenia. Trzeba wtedy wspomnieć o tym, jak w prawie cywilnym takie przestępstwo się definiuje, dużo słabiej i łagodniej, i o tym, jak ono się przedawnia, dużo wcześniej niż w wypadku prawa kościelnego. Poza tym w takim wypadku kuria jest zobowiązana do tego, aby poszkodowanego, który się do niej zgłasza, poinformować, że należy takie przestępstwo zgłosić na policję lub do prokuratury. A, no i oczywiście kwestia rozmiarów zjawiska. Większość podejrzanych to bezrobotni lub niepracujący i nieposzukujący pracy, dziewięćset dziewiętnaście osób. Ale było też sześćset pięćdziesiąt jeden uczniów, dwieście cztery emerytów i rencistów, pięćdziesiąt jeden rolników, czterdziestu dwóch studentów. Tak to opisuje strona internetowa statystyków polskiej policji. Nie ma tam mowy o księżach, dlatego że ich tam praktycznie nie ma. I pewnie należałoby to teraz powiedzieć, jakoś rozbudować argumentację, ale zwyczajnie mi się nie chce.
Wystarczy ten sam numer Newsweeka przerzucić kilka stron dalej i już mamy następny artykuł o wielkiej zbrodni Kościoła. Tym razem w Irlandii, w Tuam. Mówiłem o tym ostatnio. Chodzi o te rzekomo pogrzebane w ściekach dzieci, którym siostry pozwoliły umrzeć. Arcybiskup Dublina Diarmuid Martin przyznał, że to, co działo się w Tuam, zdarzało się zapewne w sześciu innych podobnych ośrodkach. I już w pierwszym akapicie mamy bardzo fajne przekłamanie. Irish Mirror pisze bowiem, że arcybiskup powiedział, że jeżeli takie rzeczy zdarzały się w Tuam, to w takim razie bardzo prawdopodobne, że we wszystkich tego typu ośrodkach zdarzały się również w całej Irlandii. I dlatego zaapelował o bardzo szczegółowe dochodzenie. Prawda, że brzmi inaczej niż w cytacie? A sprawdzałem i słowo w słowo przytaczały to zdanie również inne irlandzkie dzienniki. Wobec tego albo autor Newsweeka kłamie, albo powołuje się na zupełnie inną wypowiedź, niestety takiej nie znalazłem. Historyczka po żmudnych badaniach ustaliła, że od tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku do początku lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku w ośrodku siostr Bon Secours w Tuam zmarło siedemset dziewięćdziesiąt sześć dzieci, w większości niemowląt. Problem w tym, że taki sierociniec jako państwowa placówka prowadzona przez siostry musiał się bardzo szczegółowo ze wszystkiego rozliczać. Również ze śmierci poszczególnych podopiecznych. Zachowała się zresztą bardzo szczegółowa dokumentacja w tej sprawie i to właśnie na niej pracowała historyczka, ale zrelacjonowanie takiego faktu nie zgadzałoby się z narracją o ukrywanych zbrodniach. I niech mi ktoś powie, że tutaj chodzi o prawdę. A najlepsza jest historia o dwóch chłopcach, którzy dekady temu odkryli to miejsce pochówku. Zaciekawiły ich głuche odgłosy na skrawku boiska. Leżała tam pokrywa starego, pustego szamba. Gdy odłamali kawałek betonu, zobaczyli dół wypełniony około dwudziestoma małymi szkieletami. Dwadzieścia. To taka liczba, czterdziestokrotnie mniejsza od ośmiuset. Mamy dwa fakty. Grób zrobiony z betonowych płyt, być może ze starego kanału i znalezione tam dwadzieścia trupów oraz osiemset zgonów. Prosty przepis na manipulację? Fakty powiązać. A to, że na łamach Irish Times Barry Sweeney, czyli jeden z tych chłopców, który teraz już jest starszym człowiekiem, dziwi się, skąd taką liczbę gazety wzięły, no to to już nikogo nie obchodzi. W opisie macie link do irlandzkiego artykułu, angielski oczywiście wymagany. I tak nawet jednej strony artykułu nie przerobiliśmy, a czas leci i trzeba się zająć kolejnym. I zostańmy już przy tym Newsweeku, tym razem internetowo ktoś pisze artykuł o doktor Półtawskiej, no i oczywiście o deklaracji wiary. To ważny tekst, albowiem bardzo symptomatyczny, ponieważ jest tu dosłownie, dosłownie wszystko. Tytuł brzmi Siostrzyczka, czyli Wanda Półtawska. No bardziej uczciwie o wykształconym lekarzu, o cenionym psychiatrze się po prostu nie dało. Dalej. Tekst zaczyna się opowieścią o tym, jak pani doktor się oparzyła i wbrew zaleceniom lekarza kazała się wieźć do innego szpitala, dalej położonego, no i nie karetką, tylko prosiła przyjaciół, żeby ją zawieźli. Oczywiście czytelnik już wie, że ma do czynienia z wariatką.
Pewnie nieszkodliwą, ale jednak. Dalej osobista wada. Anonimowy kleryk mówi, że była wyniosła. Następnie opowieść o przyjaźni z Janem Pawłem drugim. Tak proporcjonalnie, jedna trzecia artykułu. Nic o naukowych osiągnięciach, o publikacjach. Wiadomo, woziła się na papieżu. A teraz podsuwa jakieś deklaracje do podpisania. No horror. Pytanie o reakcję w Niemczech. Są zbulwersowani. Innymi słowy, Zachód by się zbuntował, ale nie ciemnogród. Puenta tekstu? Pani doktor nie ma w notatkach Jana Pawła drugiego, cytuję, tak jakby nie istniała. Może nie była taka ważna, a my słuchamy oszołomu. No i obowiązkowa pod takim tekstem ankieta. Czy powinno się karać lekarzy podpisujących deklarację wiary odebraniem im kontraktu? siedemdziesiąt procent odpowiedzi na tak. To już nawet nie jest śmieszne. Mam niestety złą wiadomość. W spamie zobaczymy się dopiero po wakacjach. Oczywiście bieżące artykuły będę komentował u siebie na blogu, na Odium S, więc zapraszam serdecznie. Seria będzie kontynuowana, ale w formie pisemnej. Na filmy będziecie musieli niestety troszeczkę poczekać. Dzięki za dziś. Do zobaczenia.